Siemanko, tutaj yy, Darcel, witam was w pierwszym odcinku Skyblock. No, jak wiecie, to jest moja wyspa. Nie będę, nie chciałem wam pokazywać, jak robiłem generator kobla i nieskończone yy, źródełko wody, dlatego trochę by to zajęło, długo nie ogarniałem. Nie chcę was, nie chciałem was zanudzać. Ej, zamarzło. Dobra, działa? Działa. Dzisiaj w tym odcinku powiększymy trochę wyspę. No, tutaj zamarzło. W tym odcinku powiększymy trochę wyspę i później może zrobimy też farmę melonów. Farmę zrobimy. Mm, sobie. A, miałem powiększyć wyspę. No tak. Yy, wezmę, ja robię farmę, nie farmę, wyspę yy, z kobla i drewna. Takie mi wystarczy. Mm, jak tu się wiecie, to jest na razie taka mała wyspa, specjalnie do takiej robiliśmy. Ja tu, tu będę robił swój domek. Na razie powiększam wyspę, jeszcze nie robię domku. Nie wiem, czy to was nie będzie zanudzać, więc będzie cię... Może szybsze tempo zrobię. Ale jeszcze nie wiem. Jak nagram do końca, to, to zrobię szybsze tempo. Może. Nie jestem pewien cały czas. Czekajcie, muszę kopać. Yy, używam tekstura Faithful Pack. Faithful użyłem. Bo tu nie będę musiał... Nie wiem. No, takiego jak pan śmietanka używa. Yy, gram na modzie Standard Mod. To nie jest aż młody, że wszystko masz. Tylko pokazuję ci, że tutaj itemy mamy. Tak to nic. Musimy bardzo dużo wkopać. Dobra, czekajcie, tyle na razie. Mhm. Gram na serwerze... O, jeszcze chciałem dodać. Gram na serwerze Skyblock, yy, Polska, E U. Co jest? No? Nie? Patrzcie, ale się zlagowało. Dobra. Tutaj będzie mój domek stał. Tylko na razie powiększam wyspę. Mhm. Musimy kobla pokopać. I później musimy narąbać drewno. Sadzanki. Ale muszę zrobić jeszcze ten, jak to się nazywa? Mm, siekierkę, później motykę i tam różne takie rzeczy. Na razie robimy powiększenie wyspy.
Może w drugim odcinku będzie specjalny jakiś gość, który będzie mi pomagał i tak dalej. Bo samemu to, to trochę nudno. Mówię, ale zawsze coś. Czekaj. Patrzcie, jak się chmury przesuwają, czekajcie. Będzie to widać? Nie? Tak. Mhm, mhm, mhm. Papa. Nie, żebym nie spadł. O! Co? Patrzcie, jakie to jest jakieś powietrze musi być. W tych chmurach, że mi wszystko zamarza. Tak, kobel. Kopiemy koble. Ło! A to, ale patrzcie, jak szybko się kobel robi. Gdzie może wypał ten generator? Generator wypalił. Szybko się bardzo kobel robi. O, coś się zaczęło. No ale naprawdę muszę wam powiedzieć, że generator wypalił. Szybko się kobel robi. Dobra. Chwilę mi chyba jest. A tu miejsce na razie na domek, później zrobimy farmę, takie tam. Aj! Aj! Tu jeszcze jeden. Tak. Okej, na razie tutaj zostawiam, się nic nie robię. Tak, mam nadzieję, że to jest. Dobrze, no chyba takie... Ojej! Chyba takie może być. Jestem na domek. Robimy... Co to? Aj! Shit! Dobra, na razie w tym odcinku to koniec. Dużo wam nie pokazałem, wiem. Ale w drugim odcinku już będzie lepiej, naprawdę. Na razie dziękuję, żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.